Produkcję wiadomości dla osób niesłyszących wspiera miasto Racibórz. Dzień dobry, witam Państwa w piątek. Mamy już dziewiąty dzień maja. Joanna Indraszczyk-Kałwak, zapraszam na wiadomości dla osób niesłyszących. 3 maja jest świętem dla wszystkich Polaków. To właśnie tego dnia w Polsce ponad 230 lat temu uchwalono pierwszą w Europie konstytucję. Na pamiątkę tych wydarzeń również w naszym mieście odbyły się uroczystości.
Z dawna Polski Tyś królową Maryjo.
Uroczystości trzeciomajowe rozpoczęły się w kościele pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, gdzie została odprawiona msza w intencji naszej ojczyzny.
Uroczystość dzisiaj Najświętszej Marii Panny, Królowej Polski, głównej patronki naszej Ojczyzny. Gromadzimy się na tej Eucharystii w sposób szczególny, by modlić się w intencji naszej Ojczyzny, by prosić o jej pomyślność, o Boże błogosławieństwo dla wszystkich obywateli naszej Ojczyzny.
Po zakończeniu nabożeństwa uczestnicy uroczystości udali się pod pomnik Matki Polki, gdzie złożono kwiaty. W uroczystościach wzięli udział mieszkańcy naszego regionu, a także samorządowcy i parlamentarzyści. W organizację włączyły się również raciborskie placówki oświatowe i instytucje. W sobotę 3 maja, niemal 4 lata po śmierci Michała Kędzierskiego, który został zastrzelony podczas pełnienia służby, jego koledzy policjanci, ale też mieszkańcy Raciborza, pamiętający tamte wydarzenia, uczcili jego pamięć.
Aspirant Michał Kędzierski zginął tragicznie podczas pełnienia obowiązków służbowych 4 maja 2021 roku. Aby uczcić jego pamięć, już po raz drugi zorganizowano memoriał jego imienia. W ramach wydarzenia 3 maja odbył się policyjny turniej piłkarski, a także bieg bez granic. Bieg młodzieżowy to dystans 1,7 km, bieg open na 5 km oraz 10-kilometrowy bieg główny. Ci zaś, którzy od biegania wolą Nordic Walking, mogli pokonać dystans 5 km z kijkami. Z kolei na dziedzińcu Zamku Piastowskiego przygotowano mundurowe miasteczko profilaktyczne. W akcję włączyły się wszystkie służby mundurowe z naszego powiatu. Prezentowano sprzęt i pojazdy, zapoznawano najmłodszych z policyjnymi psami, a pomiędzy zgromadzonymi przechadzały się wielkie maskotki. Wydarzenie radosne, choć w cieniu tragicznych wydarzeń sprzed 4 lat, było przede wszystkim okazją do wspomnienia aspiranta Kędzierskiego, który zginął, dbając o bezpieczeństwo mieszkańców naszego miasta. 5 maja rozpoczęły się pisemne matury. Abiturienci w całej Polsce pisali egzamin dojrzałości z języka polskiego. We wtorek zdawali matematykę, a w środę język obcy. Maturzyści muszą przystąpić do 3 egzaminów pisemnych z języka polskiego, matematyki i języka obcego oraz 2 ustnych języka polskiego i języka obcego. Swoje zmagania rozpoczęli 5 maja.
Blisko 610 osób przystępuje do matury. Tak byśmy w uproszczeniu powiedzieli, że połowa tych osób to są absolwenci czteroletnich liceów, a druga połowa, około 300, no to absolwenci pięcioletnich techników. No i cóż, przed nimi 3 dni intensywne. Poniedziałek 5 to jest język polski, 6 matematyka, 7 język obcy, no i potem rozszerzenia i przedmioty ustne, także liczymy na to, że pójdzie im równie dobrze jak w zeszłym roku, a może nawet lepiej.
A jest na to szansa, bo jak podkreśla wicestarosta odpowiedzialny za edukację w naszym powiecie, poziom nauczania w szkołach ponadpodstawowych jest bardzo wysoki, co potwierdzają wyniki z ubiegłych lat.
Tu musimy jakby wziąć dwa aspekty. Pierwszy to kwestie maturalne w liceach, bo to jest w zasadzie jeden jedyny egzamin. Druga rzecz to jest egzamin maturalny w technikach. I pamiętajmy, że takim wyznacznikiem funkcjonowania techników, nie do końca delikatnie mówiąc, jest matura. Ja wiem, że niektórzy lubią rankingować, porównywać.
Ale kluczem w technikach jest przygotowanie zawodowe, a zatem egzamin zawodowy. Jeżeli chodzi o egzamin zawodowy, wygląda to dobrze czy bardzo dobrze. Ten poziom jest wysoki u nas. Jeżeli chodzi o matury, generalnie, porównując do zeszłego roku, to byliśmy bardzo zadowoleni, ponieważ matury wyszły zarówno w liceach, i to jest standardem, i we wszystkich technikach, co tak do końca standardem nie było, za wyjątkiem mechanika. Wszystkie miały wyniki powyżej średniej i wojewódzkiej, i krajowej. Mamy nadzieję, że ten trend się utrzyma.
Powiatowe szkoły śledzą losy swoich absolwentów. Ze zbieranych przez nich danych wynika, że połowa absolwentów techników wybiera dalszą edukację na studiach wyższych. Druga połowa natomiast decyduje się podjąć pracę i ewentualnie dokształcać zaocznie. W przypadku licealistów, którzy kończąc ogólniak nie posiadają żadnych kwalifikacji zawodowych, zdecydowana większość idzie na studia. Aby było to jednak możliwe, najpierw trzeba zdobyć świadectwo maturalne.
Połamania pióra? Ja już nawet nie pamiętam, <laughs> jak to się mówiło, bo to było w zeszłym wieku, jakkolwiek to zabrzmiało. Natomiast przede wszystkim życzymy im dużo, dużo powodzenia. Stres już mają za sobą, jeżeli chodzi o kwestie przygotowań. No i przede wszystkim, żeby wena ich natknęła w sytuacjach kryzysowych, jeżeli takowe będą. No i myślę tak, jeżeli się przygotowali, nie powinni się martwić, powinni sobie poradzić.
My także przyłączamy się do tych życzeń. Matury w części pisemnej potrwają 14 dni zgodnie z harmonogramem Centralnej Komisji Egzaminacyjnej od 5 maja do 22 maja. Natomiast matury ustne odbywać się będą od 9 do 24 maja. W dzisiejszym programie to już wszystko. Życzę Państwu udanego weekendu, a kolejne wiadomości z tłumaczeniem na polski język migowy już za tydzień. Do zobaczenia.